Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym filmiku poświęconym części praktycznej dotyczącej prędkości punktu materialnego. Zadanie, które mamy do rozwiązania, jak Państwo widzicie, treść jest mm, dosyć obszerna, zapoznajmy się z nią. Punkt materialny A porusza się po prostej o równaniu. Współrzędna x określona jest funkcją jeden minus lambda, y równa się lambda, z równa się dwa plus lambda. Zapis krzywej dowolnej, tutaj w zasadzie mamy już podane, że jest to prosta, o takim równaniu prosta przestrzenna, gdzie lambda jest parametrem i należy do zbioru liczb rzeczywistych. W kursie dotyczącym algebry wektorów uczyliśmy się wyznaczać równanie parametryczne prostej. Współrzędna łukowa liczona jest od punktu początkowego o współrzędnych zero, jeden, trzy. Określona jest ona wzorem S od t równa się dwa sinus dwa t plus jeden. Orientację toru określa wektor b o współrzędnych minus jeden, jeden, jeden. Polecenie brzmi: wyznacz prędkość liniową v punktu A oraz jego położenie w chwili t równej pi drugich, gdzie oczywiście ten czas zakładamy, że podany jest w sekundach. Zwraca naszą uwagę zapis z wykorzystaniem współrzędnej łukowej, czyli równanie ruchu zapisane zostało w sposób naturalny. Opis naturalny. Wykorzystamy ten opis do wyprowadzenia obliczenia wektora prędkości liniowej. To, co musimy sobie przygotować na początku, to jest wektor styczny do toru. Wektor, a w zasadzie wersor styczny do toru, czyli przypominam małe tau z kreseczką, bo mówimy o e, wektorze, w tym przypadku wersorze.
Jak liczyło się wersor osi? Co nam do tego było potrzebne? Potrzebowaliśmy jakiś wektor, który wskazywałby nam em, żądany kierunek. W tym przypadku w treści zadania mamy podane, że orientację toru określa wektor B. Widzimy, że jest to wektor, nie wersor, ponieważ jego moduł jest różny od jedynki, pierwiastek z jeden do kwadratu plus jeden do kwadratu plus jeden do kwadratu, czyli pierwiastek z trzech, różny od jeden, więc na pewno nie jest to wersor. Żeby uzyskać wersor kierunku określającego orientację toru, potrzebujemy w takim razie podzielić wektor B, którym dysponujemy, przez jego moduł. No już w zasadzie w pamięci policzyłam moduł z tego wektora B. Dla porządku zapiszę tutaj, w jaki sposób to zrobiliśmy. Oczywiście pierwiastek z każdej składowej do kwadratu minus jeden kwadrat plus jeden kwadrat plus jeden kwadrat to nam daje pierwiastek z trzech. Liczymy wektor, więc otwieramy nawias okrągły i każdą składową wektora B dzielimy przez jego moduł. Czyli minus jeden przez pierwiastek z trzech, jeden przez pierwiastek z trzech i jeden przez pierwiastek z trzech. Zawsze po obliczeniu wersora upewnijmy się, że nie popełniliśmy błędu, czyli sprawdźmy sobie, czy moduł z tego wersora na pewno jest równy jeden. Zrobimy to w pamięci. Pierwiastek jeden nad pierwiastek z trzech z tym minusem do kwadratu to jest jedna trzecia, plus dalej też jedna trzecia, jedna trzecia, czyli trzy trzecie pierwiastek daje nam jedynkę, czyli tak mamy wersor poprawnie policzony. Drugi element, który nam jest potrzebny, skąd w ogóle wiedziałam, że mam zacząć od wyliczenia wersora osi. Przypomnę wzór na prędkość liniową w zapisie naturalnym. Był to iloczyn pierwszej pochodnej, czyli S punkt współrzędnej łukowej, przemnożony przez wersor kierunku stycznego do toru. Z tego równania tutaj chcemy skorzystać, w związku z tym potrzebujemy jeszcze wyznaczyć prędkość skalarną S punkt.
Poniżej zapiszmy sobie S punkt, czyli nic innego jak D S po D T. A wracamy do treści zadania. S od T mamy zapisane w tym miejscu dwa sinus dwa t plus jeden. Liczymy pochodną po czasie. Dwójka zostaje bez zmian. Pochodna z sinusa kosinus dwa t i jeszcze pochodna wnętrza, czyli dwa przemnożone przez tę dwójkę tutaj, otrzymujemy ostatecznie czwórkę, no i oczywiście pochodna z jedynki jest zero, czyli prędkość skalarna, inaczej moduł z wektora prędkości jest równe cztery kosinus dwa t. I teraz została nam do obliczenia prędkość liniowa. Żeby nie zmieniać kartki, pozwolę sobie wykorzystać to miejsce, ponieważ mamy tutaj już wzór napisany. Trzeci punkt, prędkość liniowa V. Ogólny wzór V S punkt razy tau. No i przemnażamy otrzymaną prędkość liniową razy każdą składową wersora tau. Wynikiem jest wektor, więc znowu otwieramy nawias, no i po kolei minus cztery pierwiastek z trzech kosinus dwa t, druga składowa cztery nad pierwiastek z trzech kosinus dwa t i trzecia składowa cztery nad pierwiastek z trzech kosinus dwa t. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. Troszeczkę przesunę kartkę. Jeszcze należy popracować nad wykorzystaniem przestrzeni roboczej, ale mam nadzieję, że jest to dla Państwa czytelne. W treści zadania wracamy do ostatniego zdania, gdzie w poleceniu czytamy, że mamy określić prędkość i zaraz przejdziemy do położenia dla czasu równego pi drugich. Czyli w tym miejscu musimy już konkretnie V Od czasu t równe pi drugich, za czas podstawiamy pi drugich, w związku z tym w nawiasie pojawi nam się kosinus dwa razy pi drugich, czyli kosinus pi. Przypominam z trygonometrii kosinus pi jest równe minus jeden. I podstawiamy, otrzymujemy konkretne współrzędne wektora v dla tej chwili czasowej. Czyli minus minusem cztery nad pierwiastek z trzech, dalej minus cztery nad pierwiastek z trzech i trzecia minus cztery nad pierwiastek z trzech. Jest to część odpowiedzi do naszego zadania, której poszukiwaliśmy wektora prędkości dla czasu t równe pi drugich. Druga część zadania dotyczy obliczenia położenia punktu A, czyli inaczej mówiąc szukamy współrzędnych tego punktu x A, Y A, Z A w chwili t równej pi drugich, z czego należy skorzystać, aby te współrzędne obliczyć. Pierwszym elementem, który będzie nam potrzebny, będzie to wyliczenie wektora łączącego położenie początkowe, czyli położenie początkowe z treści zadania, je przywołam zero, jeden, trzy. Mieliśmy je tutaj zapisane w treści, oraz położenie końcowe w punkcie punktu A w zadanym czasie. Jeżeli skorzystamy z wyznaczonej współrzędnej łukowej dla konkretnego czasu zadanego w zadaniu t równe pi drugich i zaznaczam, że mamy otrzymać wektor położenia. W związku z tym musimy skalar pomnożyć razy wersor osi, oczywiście razy tau, ponieważ jest to wersor styczny do toru ruchu. Wracam jeszcze raz do treści zadania. S od t było równe dwa sinus dwa t plus jeden. W związku z tym S od czasu równe pi drugich będzie wynosić. Chwilę każdemu z Państwa dam, aby się zastanowić. Sinus w tym przypadku po podstawieniu da nam zero Tak, <laughs> źle przepisałam nawias. Ten nawias powinien być tutaj. Tego nie powinno być. Bardzo przepraszam. W związku z tym sinus dwa razy pi drugich, sinus pi jest równe zero. Stąd zostaje nam jedynka. Wracając do równania, jeden przemnożone przez wersor tau. W zadaniu wcześniej wyznaczyliśmy współrzędne wersora, przemnażamy razy jedynkę, czyli dokładnie otrzymujemy te same współrzędne minus jeden nad pierwiastek z trzech, jeden nad pierwiastek z trzech, jeden nad pierwiastek z trzech. W treści zadania jesteśmy proszeni o wyznaczenie położenia. To nie jest położenie, to są współrzędne wektora. Gdybyśmy punkt początkowy mieli w punkcie zero, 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 no to od razu byśmy wiedzieli, że są to współrzędne tego punktu dla zadanego czasu. W związku z tym teraz wyliczymy współrzędne x a, y a, z a dla t równego pi drugich. Skorzystamy w tym miejscu ze znanej Państwu definicji liczenia wektora, czyli od współrzędnej końcowej odejmujemy współrzędną początkową. Um, tak, punkt początkowy ruchu miał współrzędne zero, jeden, trzy. W związku z tym e, od, och, przepraszam <laughs> za pomyłkę, od końcowej odejmujemy początkową. Od y w punkcie A odejmujemy początkową, czyli jedynkę, i Z A odejmujemy początkową, czyli trójkę. Zapis z tego nawiasu, te współrzędne muszą równać się tym wyznaczonym na podstawie iloczynu współrzędnej łukowej w zadanym czasie i wersora osi. W związku z tym możemy zapisać, tworząc układ równań, x a minus zero równa się minus jeden nad pierwiastek z trzech, y a minus jeden równa się jeden nad pierwiastek z trzech i z a minus trzy równa się jeden nad pierwiastek z trzech, a więc przyrównałam do siebie te zapisy współrzędnych.
I z tego wyprowadzam kolejno x a zero, czyli minus jeden nad pierwiastek z trzech, y a jeden nad pierwiastek z trzech dodać jeden, czyli mogę do wspólnego mianownika, jeżeli zależy nam na innym zapisie, jeden plus pierwiastek z trzech podzielone przez pierwiastek z trzech i z a jeden nad pierwiastek z trzech plus trzy, czyli ponownie mogę zapisać jeden plus trzy pierwiastki z trzech przez pierwiastek z trzech. W związku z tym otrzymuję finalne położenie punktu A dla czasu pi równego t oczywiście równa się minus jeden nad pierwiastek z trzech, jeden plus pierwiastek z trzech nad pierwiastek z trzech i jeden plus trzy pierwiastki z trzech nad pierwiastek z trzech. Są to współrzędne punktu A w chwili t równe pi drugiej sekundy. Bardzo Państwu dziękuję za e, obejrzenie tego materiału. E, jest mi bardzo miło, że jesteście Państwo e, ze mną. Przepraszam za te drobne potknięcia, które się tutaj e, zdarzyły. Muszę powiedzieć, że jest to dla mnie pierwsze doświadczenie z nagrywaniem filmików na kanale YouTube. Mam nadzieję, że pomimo tych potknięć cały proces, schemat postępowania jest dla Państwa w miarę zrozumiały. W kolejnych materiałach przyjrzymy się już dokładnie kolejnej wielkości, czyli przyspieszeniu punktu materialnego. Również zachęcam Państwa do obejrzenia materiału, który niebawem pojawi się z krótką teorią dotyczącą przyspieszenia i z kolejnymi materiałami, które będą prezentować rozwiązanie przykładowych zadań. Pozdrawiam serdecznie, no i jak zawsze zachęcam do subskrypcji. Spokojnego wieczoru bądź spokojnego, owocnego dnia.
Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnym materiale.